Bydgoszczy na ulicy
Na ulicy Dworcowej siedemdziesiąt dwa. I pamiętajcie, że takie imprezy są tylko w Red Clubie.
są tylko w Red Clubie.
Dzięki bardzo.
A ja chciałabym tylko jeszcze nadmienić, że niedługo ruszają Bydgoskie Dni Różnorodności i chciałbym zaprosić wszystkich, którzy są ciekawi tego, by poznać osoby o orientacji homoseksualnej, którzy są ciekawi, jak wygląda życie drag queen, do skorzystania z, z okazji tych dni z otwartej biblioteki, z żywej biblioteki, w której jedną z książek żywych będzie właśnie Britney.
Biblioteki, tak, dokładnie. Tak, kochani, zapraszam Was w sobotę serdecznie na jeden z dni różnorodności. Ja będę w żywej bibliotece, będę z tego rodzaju żywą książką. E, zapraszam, możecie mi zadać pytanie, jakie tylko chcecie. Słuchajcie, a później wieczorem zapraszam Was na występ do Red Club. Tylko w Bydgoszczy. Dziękuję Wam i pozdrawiam.